Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, czy on Cię docenia? To bardzo ważne pytanie, bo rzadko sobie je, kochane moje, zadajemy, a warto, abyśmy były doceniane w związku. Mamy do wyboru trzy opcje, trzy, dziewięć i dwa. Więc jak zauważyłyście, powoli wracam do cyfr. Dwójeczkę i dziewiąteczkę odłożę na bok, a zobaczymy, co tam dla tych z Was, które wybrały numer trzy. Oho, ho. Kartę anielską odłożę na chwileczkę na bok. Kochana moja, jeżeli wybrałaś rozkład numer trzy, to tak naprawdę mężczyzna, o którego pytasz, twój partner czy twój potencjalny partner, jest zajęty swoim życiem, jest zajęty swoimi sprawami, swoimi problemami przede wszystkim, ponieważ to jest, to są energie, energie, które tutaj pokazują mi się w tych trzech kartach, to są takie jedne, że tak powiem, z gorszych energii, a więc jeżeli są jeszcze ułożone, że tak powiem, jedna po drugiej w ciągu, jeżeli są skupione razem, to one oczywiście się podbijają, one oczywiście jeszcze się, jeszcze się nam potęgują. Mamy tutaj dziewiątkę buław, mamy tutaj dziesiątkę buław i mamy tutaj dziewiątkę mieczy. No tutaj to jeszcze tylko mm, trójki mieczy brakuje, tak? Niemniej jednak e, mężczyzna, o którego pytasz, e, powiem Ci, że on e, nawet gdyby chciał e, myśleć o Tobie, doceniać Cię, patrzeć tak bardziej pozytywnie, dostrzec Cię tutaj w swoim związku, w swoim pobliżu, to jak gdyby nie ma nawet na to czasu. Dopadło go, dopadła go taka zła energia, znalazł się w takim energetycznym dołku, że tak naprawdę nie ma czasu na to, aby zobaczyć coś dodatkowo. Dziewiątka buław to informacja o tym, że on odczuwa zagrożenie, że czuje się przytłoczony, że czuje się jak w klatce, że w tym momencie, w którym jest w tej chwili, coś go przerasta, coś go przytłacza, że on się czuje niesamowicie samotny ze swoimi problemami, tym bardziej, że wokół niego jeszcze więcej tych problemów zaczyna się pojawiać. I e, ciąg dalszy, który jest w dziesiątce buław, tak jak powiedziałam, to jest kontynuacja, tak? Czyli nie dźwiga w ogóle e, tego, O, przepraszam, bo słuchawka mi z ucha wypadła. Nie dźwiga tego, co go otacza w tym momencie. Uczucia i te emocje i wszystkie sprawy, które go otaczają w tym momencie, po prostu go przerastają, go przytłaczają. Ma wrażenie, że wziął na siebie zbyt wiele, ma wrażenie, że źle ocenił w ogóle swoje siły, dopadł go jakiś taki marazm, brak inspiracji, brak motywacji. Oprócz tego czuje się przemęczony nie tylko już psychicznie, ale również fizycznie. Potrzebuje czasu na relaks i nie może tego um, czasu znaleźć dla siebie. Mamy dalej dziewiątkę mieczy, a więc informację o tym, że on y, żyje w napięciu, że y, jakieś sprawy zaczynają mu się wymykać spod kontroli, że ma ten przysłowiowy nóż na gardle, y, ponieważ robił zbyt wiele, wziął na siebie zbyt wiele, nie daje sobie rady, ma problemy, tak jak już powiedziałam, fizyczne, ma problemy w tej chwili jeszcze emocjonalne, dochodzą do tego jakieś wyrzuty sumienia, mogą być to wyrzuty sumienia związane z tym, że przez tą całą sytuację, która w tej chwili się wokół niego zadziała, nie poświęca zbyt dużo czasu, zbyt dużo uwagi na miłość, nie poświęca zbyt dużo czasu, uwagi osobie, która jest blisko niego, która chciałaby mu pomóc, która oczekuje jakichkolwiek oznak miłości, przyjaźni, tak? Która oczekuje również tej radości w związku. W tej chwili, w tej chwili on jest w czarnej dziurze. <laughs> Co innego chciałam powiedzieć, ale nie wypada. Jest w czarnej dziurze, kochane moje. I um, tak jak mówię, siedzi w klatce swoich złych emocji. Może to być spowodowane um, jakimiś problemami, może to być również spowodowane e, chorobą, tak? To też o tym nie zapominajmy. E, może być, może w grę już tutaj wchodzić e, właśnie coś poważniejszego związanego ze zdrowiem, ponieważ tutaj to osłabienie, to osłabienie energetyczne bardzo wyraźnie się pokazuje. Kochane moje, jeżeli um, to jest właśnie o Waszym partnerze, po prostu musicie ten okres przeczekać. Musicie, e, możecie oczywiście spróbować w jakiś sposób e, pomóc. E, niemniej jednak e, wydaje mi się, że te sprawy dotyczą jego bezpośrednio, czyli tak jak mówię, może to dotyczyć e, jego e, odnośnie choroby, może dotyczyć e, jakichś tylko i wyłącznie e, spraw, które on potrafi rozwikłać, czyli na przykład pracy, tak? Czyli Nie są to energie związane z relacją. A dla Was, kochane moje, cóż tutaj karta anielska podpowiada? Otwórz się na swoje prawdziwe uczucia. Bądź wobec siebie szczera, kochanie, ponieważ tylko Ty wiesz, czego naprawdę pragniesz. Ważna karta, ważna karta szczególnie, szczególnie w takim momencie, kiedy partner nasz ma jakieś problemy, do których nas albo nie dopuszcza, albo po prostu nie informuje, czy nie prosi o pomoc, nie zwraca się w ogóle, ponieważ my nie jesteśmy kompletnie w stanie mu pomóc w żaden sposób. Możemy go tylko wspierać, a więc dobrze byłoby, abyśmy w tym czasie po prostu zajęły się samą sobą, tak? Zajęły się swoimi potrzebami, znalazły dla siebie czas i nie dokładały, że tak powiem, nie dolewały jeszcze oliwy do ognia, bo tutaj nawet jeżeli czujecie się osamotnione, nie dzieje się nic złego, nie ma to w ogóle związku z uczuciami, kochane moje. Dobrze, przejdźmy do następnego rozkładu, a więc dla tych z Was, no coś mi się dzisiaj słuchawki nie chcą trzymać w uchu, dla tych z Was, które wybrały dziewiątkę. Dobrze, o, już chciałam otwierać, dobrze, że się zorientowałam, bo byłybyście niezadowolone, kochane moje. Dobrze, dla tych z Was, które wybrały dziewiątkę, mam tutaj ogólnie taką informację, że mm, w nim przeważają w partnerze, o którego pytasz, tak? Bo przypomnę jeszcze temat, pyta-, y, temat czytania, czy on Cię docenia? Y, I energie, które tutaj przeważają ogólnie, jeżeli patrzę na te trzy karty, to jest energia takiego troszeczkę spojrzenia na siebie, takiego patrzenia tylko i wyłącznie na to, żeby mnie było wygodnie, oczywiście ze strony partnera, o którego pytasz, oczywiście ze strony mężczyzny, o którym myślisz. Tego właśnie troszeczkę takiego e, samolubnego, że tak powiem, spojrzenia na siebie, e, to ja osiągam wszystko dzięki sobie, e, to ja jestem właśnie tym e, wspaniałym mężczyzną, to ja jestem tutaj tym samcem alfa, nie potrzebuję tak naprawdę zbyt wiele e, miłości e, okazywać i e, aby mnie okazywano. Dobrze się czuję w swojej skórze, e, dobrze się czuję jako ten e, samotnik, ale otoczony wianuszkiem, otoczony wianuszkiem, bo i dziewiątka kielichów ma w sobie właśnie ten podtekst taki um, imprez, spotkań przyjacielskich i potem trójka kielichów, która już no, stricte mówi właśnie o tych spotkaniach, o tej przyjaźni e, przede wszystkim. A po środku mamy wieżę, a więc przejdźmy, kochane moje, już od tego ogólnego do przyjrzenia się kartom poszczególnym. Tak jak już powiedziałam, dziewiątka kielichów to ten czas radości, to cieszenie się z każdej najdrobniejszej rzeczy i właśnie ta informacja, ja to ja, to dzięki mnie, ja wszystko osiągnąłem, jestem z siebie dumny, tak naprawdę nie potrzebuję, nie potrzebuję pomocy, nie potrzebuję innych osób do tego, aby szczęście osiągać, ale jak najbardziej korzystanie z życia, jak najbardziej ta harmonia z przyjaciółmi, z osobami mi bliskimi jest wskazana. Lubię to, to mi pasuje, lubię się dzielić, lubię się chwalić, lubię się po prostu pokazywać od tej najwie-, najlepszej strony, od tej mojej najlepszej strony. I nagle pokazuje się tutaj w jego życiu jakieś losowe zdarzenie, które em, może i najprawdopodobniej e, zrobi to, czyli zburzy rozpad jego dotychczasowego życia. Coś tutaj się zawali, coś tutaj się troszeczkę może pogmatwać. On nie będzie miał na to kompletnie żadnego wpływu. To los. W, w karcie wieży to los zawsze decyduje o tym, o tym losowym zdarzeniu i jedyne, co jest pozytywne w tym wypadku, to to, że nie namiesza u niego aż tak bardzo, ponieważ nadal mamy pokazaną tutaj jakby no, kontynuację tego, tak? Tutaj są imprezy, tu są spotkania towarzyskie, tu jest to cieszenie się, z, radość z przyjaciółmi, miło, miło spędzany czas z przyjaciółmi, ta radość właśnie z tych, z tych spotkań.
I w trójce kielichów mamy to, mamy to również. To informacja o tym, że ten czas szczęścia, radości i zabawy będzie kontynuowany, a więc u niego jak gdyby ta wieża nie zburzy, że tak powiem, dotychczasowego ładu i porządku, bo zazwyczaj w karcie wieży tak właśnie się dzieje. Gdybym tą kartę wieży miała tutaj na końcu, obawiałabym się, że e, może się zadziać coś takiego, co e, zmieni jego spojrzenie na świat. Natomiast tutaj po jakimś takim chwilowym zawirowaniu w jego życiu wszystko wraca do normy, wraca na te e, same tory, e, czyli będzie się chciał cieszyć, e, będzie chciał się e, otaczać przyjaciółmi, otaczać e, wianuszkiem wielbicieli czy wielbicielek. Jedno jest, jedno jest ważne tutaj, kochane moje. Pytanie początkowe było, czy on Cię docenia? I teraz moja odpowiedź, patrząc na te karty, tak, on Ciebie docenia, ale jako kogoś, z kim może się doskonale bawić. Kogoś, kogo może traktować jak, jako e, najwspanialszego przyjaciela, przyjaciółkę. On może Cię doceniać e, właśnie pod względem e, tego bycia razem, ale jako przyjaciele, jako ten kompan, jakiego, ja, jako tego kompana do wspaniałego życia, do radości, do zabaw, do e, może nawet flirtów, ale to jest bardziej oparte właśnie na takich e, koleżeńskich, przyjacielskich e, relacjach. Nie mam tutaj żadnej pokazanej żadnej pasji, nie mam pokazanej żadnej e, takich, wiesz, miłości z fajerwerkami. Tego nie mam pokazanego. Nie mam też pokazanej jakichś złych kart, tak? Po prostu na takiej niwie, na takiej stopie przyjacielskiej jak najbardziej. A karty anielskie, proś o to, czego chcesz. Mówią, kochana, do Ciebie. Proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. A więc no, może, może również mężczyźnie, o którego pytasz, powinnaś powiedzieć, czego potrzebujesz. Hmm, oczywiście Ty będziesz wiedziała najlepiej, czy Jeżeli będziesz chciała powiedzieć, że potrzebujesz czegoś więcej niż przyjaźni, czy on będzie na to gotowy? Nad tym musisz się tylko zastanowić, kochana moja. A jeżeli uznasz, że potrzebujesz właśnie miłości, a nie tylko i wyłącznie tych przyjacielskich relacji, proś, ogłaszaj wszechświatowi, a może wtedy wszechświat postawi na Twojej drodze miłość, a z tym mężczyzną, o którego pytasz, pozostaniesz właśnie w tej relacji czysto przyjacielskiej. Bardzo Wam dziękuję. Zapomniałam trójeczki poprosić o komentarze, a więc proszę teraz z góry oczywiście dziękuję, jestem Wam wdzięczna, kochane moje, za um, wszelkie komentarze. Uwielbiam te komentarze i one dają mi niesamowicie dużo energii do y, dalszych czytań, do wymyślania dla Was e, tematów tych czytań. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję. A teraz przejdźmy do e, dwójeczki, do tych z Was, które wybrały dwójkę. E, no i tutaj niestety, niestety, kochana moja, tutaj jest taka informacja e, od kart, że mm, mężczyzna, o którego pytasz, przypomnę pytanie, czy on Cię docenia. A więc mężczyzna, o którego pytasz, tutaj właśnie w tej czwórce kielichów, w tej karcie czwórki kielichów, um, informuje nas, informuje nas o tym, że tak jak gdyby w uczuciach on nas nie widzi. Nie patrzy na nas, nie patrzy na Was, kochane moje, przez um, pryzmat um, miłości. Um, Jakby, jakby to wytłumaczyć? Karta czwórki kielichów to jest tak, jakby były, stały powiedzmy trzy osoby i jedna patrzy na drugą, patrzy naprzeciwko i wydaje nam się, że patrzy na nas, ale ona patrzy na kogoś, kto stoi za nami. Czyli patrzy jak gdyby w naszą stronę, ale niekoniecznie na nas, a my możemy mieć to mylne wrażenie, że to właśnie my jesteśmy w centrum uwagi. A także mm, ona może się kierować właśnie w naszą stronę, ale nie jest w stu procentach zainteresowana nami. To jest karta, która mówi, że mężczyzna, o którego pytasz, nie do końca jest zadowolony z Jeżeli jesteś w relacji, to właśnie z tej relacji z Tobą, a jeżeli zamierzasz być w tej relacji, to on może jak gdyby patrzeć w Twoim kierunku, ale on chce czegoś więcej, on chce czegoś innego, coś bardziej go kusi, coś bardziej go kusi, tęskni za czymś i to jest duża tęsknota. Powiedziałabym nawet, że to jest olbrzymia tęsknota, bo w trójce buław, trójka buław to przede wszystkim tęsknota. A więc tutaj w nim jest no, ogrom jakiegoś właśnie tego utęsknienia, tego, tej tęsknoty za czymś innym, za całkiem innym życiem i być może za całkiem inną osobą. Po środku mamy, kochana, tutaj rycerza kielichów, a więc informacja, informacja o tym, że um, Ty możesz postrzegać tego mężczyznę, o którego pytasz, jako kogoś, kto żyje tylko i wyłącznie dla miłości, bo tak jest. On skupia się na emocjach, on skupia się na miłości. Niemniej jednak to jest taka energia kochanka, to jest typowy kochanek, to jest flirciarz, to jest ktoś, kto będzie pięknie mówił, kto, kto wiesz, będzie przysyłał piękne es em esy, kto będzie dążył do tych cudownych spotkań. Dla niektórych z Was może to być ktoś, kto wrócił, to ten typowy wracacz, który był kiedyś i te energie, które nas łączyły wtedy, zostały i patrzymy teraz na niego przez ten sam, e, przez ten sam pryzmat, tak? Ale to już jest tylko, e, właśnie ten taki flirt, to już tylko, e, i wyłącznie, to nawet już nie muszą być sprawy łóżkowe, chociaż też mogą, e, ale mówię, to jest taki, em, taki flirt, taka energia, em, taka energia, gdzie już nawet nie ma tego olbrzymiego żaru, tej pasji, tylko po prostu coś jeszcze możemy na przykład pamiętać, jeżeli to wracacz, albo, em, albo po prostu, e, on te energie takie tutaj wokół nas, mm, pokazuje, op-, oplata nas jak gdyby tymi energiami. No i właśnie czytanie to kończy trójka buław, o której już wcześniej powiedziałam, że to przede wszystkim, e, tęsknota, tęsknota za czymś nowym, a więc, em, mężczyzna, o którego pytasz, on szuka czegoś, on, e, tu w tej czwórce kielichów, em, on już właśnie zerka na coś nowego, e, on już tutaj, mm, ten flirt zakończył, tę przygodę z Tobą, em, ma już, że tak powiem, prawie że na ukończeniu. Coś go może tutaj jeszcze przy Tobie trzyma, ale on już po prostu patrzy w przyszłość, tęskni za czymś nowym, bo goni go, gna go do przodu właśnie ta jego wyobraźnia, która jest oparta w głównej mierze na tych miłosnych, flirciarskich, że tak powiem, energiach. A więc, kochana moja, no, no cóż mogę powiedzieć, pewnie nie będzie to dla wszystkich z Was akurat, ale dla niektórych z Was no tak może być, tak? Tylko jakiś przelotny flirt, tak też się zdarza. Często bardzo właśnie te relacje karmiczne. Wiecie, przelotny flirt to też nie jest tydzień, tak? Przelotny flirt równie dobrze może trwać i dwa lata. Jeżeli spotykacie się rzadziej, albo jeżeli, um, albo jeżeli tylko, nie wiem, es em esujecie, um, nie ma takich fizycznych spotkań, tak, to niekiedy może to być rozciągnięte w czasie, a i tak nadal nazwiemy to przelotnym flirtem. O tym, kochane moje, nie zapominajcie. A cóż tutaj anielskie karty, sprawy miłosne. Twoje pytanie jest związane z Twoim życiem uczuciowym, które właśnie odmienia się na lepsze. A więc, kochana moja, no może, może pojawi się coś na horyzoncie dużo ciekawszego. Może ktoś dużo ciekawszy się pojawi, jeżeli uświadomisz sobie, że tutaj to tak w koło Wojtek, że tak powiem, będą tylko flirty, flirciki, jakieś tam wiadomości z daleka, no i, i jego tęsknota za czymś całkiem innym, co tutaj nie widać, żeby się za specjalnie miało szansę ziścić, zmienić, tak, bo wszystkie trzy karty taką właśnie tą energię mają, tego niedocenienia Ciebie jako partnerki, natomiast docenienia Ciebie czy postrzegania Ciebie jako obiekt właśnie takich flirtów, flirtów, flircików. No, ale tutaj te sprawy miłosne, bardzo ciekawa karta, muszę Ci, kochana, powiedzieć. Dwójeczki, kochane moje, też Was proszę o komentarze. Napiszcie, co Wam w duszy gra po tym czytaniu i buziaczki dla Was. Pa, pa!